Witam bardzo serdecznie, Wróżka Fortuna kłania się. Jako że czerwiec zbliża się wielkimi krokami, także będziemy zaczynać, moi kochani, wyrocznie losu na miesiąc czerwiec. Także zaczynamy karty Lenormand. Dobrze, ja tam czytałam wczoraj komentarze, no rzeczywiście nie powiedziałam Wam znaków zodiaku. Także, moi drodzy, dzisiaj będę pamiętała. Tutaj będę musiała sobie jakiś symbol znaków zodiaku postawić, żebym pamiętała Wam tutaj dopowiadać. No dobrze, zaczynamy. Mamy karty potasowane, wydarzenia z przeszłości mające wpływ na czerwiec. Druga kubka to będą sprawy teraźniejsze, problemy, na które zwrócić uwagę w czerwcu. Trzecia sprawa to będą uczucia. Co Cię czeka w najbliższym czasie w czerwcu w uczuciach? Co Cię czeka w pracy? Jakie najważniejsze wydarzenia w pracy? Dalej w finansach. Oczywiście tutaj finanse, co trzeba zrobić, co trzeba zmienić, żeby było tutaj, moi drodzy, poprawa, żeby była poprawa, żeby był tu progres. Inwestycje. No dobrze, zobaczymy, co w inwestycjach, czy coś będziecie inwestować, będziemy inwestować, ocena pomysłu, wynik końcowy, kolejna kubka. Tu zobaczymy, co w przyjaźniach. Co tutaj jest wrogiem w czerwcu dla nas, wszystkich ogólnie, w sukcesach. Co będzie sukcesem, co przyniesie przyszłość, tutaj sprawy rodzinne, jedenasta kubka. Oczywiście tutaj zdrowie, ewentualne przesłanie na przyszłość, dwunasta. Także moi kochani, do wyczerpania talii, także zaczynamy interpretację za chwilę i zobaczymy, jak to wszystko się ułoży w czerwcu. Dobrze. Mamy maj już po połowie. No tak, ten czas szybko leci. Nie wiem, czy Wam też, mnie też maj zleciał błyskawicznie. No już praktycznie tydzień został do końca. Dobrze, to jest wyrocznia losu na czerwiec, kochani. Nie krzyżujemy rąk ani nóg, myślimy pozytywnie o swoim życiu. Pamiętajcie, przyjmować wszystko to, co dobre do siebie.
Jeśli otworzyłeś ten filmik, to oczywiście to powinno z Tobą rezonować. Dobrze, moi drodzy, wydarzenia z przeszłości mające wpływ na ten miesiąc. Mamy Słońce, Księżyc, Wieżę, czyli coś w przeszłości musiało runąć, były jakieś zmiany, moi kochani. Wasza świadomość, podświadomość, wasze emocje, marzenia. Możliwe, że w przeszłości uległy zmianie, ponieważ tutaj jest pokazany właśnie bieg życia, że było coś bardzo dobrze w waszym życiu, coś komfortowego, była strefa komfortu, ale no niestety musieliście powrócić do pewnych spraw, wydarzeń, zmienić coś w swoim życiu. Może niektóre osoby właśnie w, w przeciągu trzech miesięcy najbliższych, e, czyli um, marzec, kwiecień, maj, e, zahaczmy tutaj, może zmieniały właśnie miejsce zamieszkania poprzez tą wieżę, może zmieniały miejsce pracy, bo z tej strefy komfortu żeście wyszli w, i weszliśmy w coś, moi kochani, zmiennego. Czyli tutaj wydarzenia z przeszłości to jest ta zmiana właśnie, która musiała nastąpić, czyli ze strefy komfortu zmiana, która jest, która była potrzebna, tak? Bo ta zmiana już jest w progresie, czyli jest w trakcie. Także moi drodzy, oczywiście tutaj to wszystko będzie miało wpływ na te wydarzenia, te zmiany, wyjście z tej strefy relaksu, komfortu i jakkolwiek to zabrzmi, wchodzenie w coś, powrót może do czegoś, do jakiejś sytuacji, bo przy Księżycu są powroty, powrót do pracy, powrót do stałego miejsca zamieszkania, byłego miejsca zamieszkania, także wiele osób może tutaj mieć takie wydarzenia, które wpływają z przeszłości. No dobrze, moi drodzy, myślę, że to jest ważne, że ta zmiana dużo przyniesie korzyści w czerwcu. Teraźniejszość, problemy, na które potrzeba zwrócić uwagę. Potrzeba zwrócić uwagę na sprawy nowe, na sprawy, na sprawy dzieci. Coś jest we wczesnym stadium, jakieś sprawy wasze teraźniejsze. Trzeba spojrzeć też, moi kochani, na różne sprawy związane też z przyjaciółmi.
Na pewno. I oczywiście starać się rozwiązywać bez jakichś większych takich, moi kochani, przeszkód. Bo tutaj ta kosa to jest takie niebezpieczeństwo nad, nad Twoją teraźniejszością, nad tym losem. Chodzi o przyjaciół. Chodzi może o to, że po prostu czas w Waszym życiu, w teraźniejszości na nowe przyjaźnie, może stare przyjaźnie, starzy przyjaciele, którzy byli, może odeszli od Was. I w czerwcu jest czas na to, aby pomyśleć nad nowymi rozwiązaniami. Może też nad powrotem do starych jakichś znajomości, przyjaciół, kolegów, koleżanek. Bo tutaj jest odcięcie, moi drodzy, od jakiejś relacji. Odcięcie od czegoś, co było dla Was i to nagle mogło się zerwać. Także w teraźniejszości pomyślcie nad e, możliwe, że nowymi relacjami. Pomyślcie nad e, wzmocnieniem relacji może z Waszymi dziećmi również i pomyślcie nad tymi zerwanymi e, relacjami z przyjaciółmi. Może czas odnowić. No dobrze, moi kochani, to jest taki sposób na rozwiązanie tych problemów, aby wchodzić w nowe i zadbać o stare relacje w uczuciach. Co Cię czeka w czerwcu, w najbliższym czasie? W uczuciach zmiany bardzo dobre, ponieważ tutaj kwiaty, czyli lilie w talii Lenormand, mówią o dojrzałości. Uczucie jest bardzo w czerwcu takie świadome, mądre, dojrzałe. Pokazane jest doświadczenie. W uczuciach mogą być zmiany, możecie też dowiedzieć się o narodzinach, moi kochani, o jakiejś podróży również, którą wspólnie odbędziecie z partnerem. Możliwa duża stabilność w Waszych uczuciach, bezpieczeństwo poczujecie. Także dużo spraw związanych z domem w czerwcu. Zajmiecie się swoim domem, swoim gniazdem. Zmiany na korzyść, bo jest stabilizacja w uczuciach, jest dużo dojrzałości, jest dużo namiętności również. I też możecie się dowiedzieć, że no tutaj albo wy, albo ktoś z waszego domu, najbliższa rodzina będzie powiększona. Może być i dalsza rodzina, ktoś związany z wami.
Bo jest wiadomo bliska, dalsza rodzina, także tu można się przy tym domu właśnie spodziewać zmiany w postaci narodzin, w postaci jakiejś niespodzianki nowego członka rodziny i to może być bliższa lub dalsza, tak jak mówię, rodzina. Nie musi być to koniecznie u Was, moi drodzy, żebyście się tutaj nie przestraszyli zbytnio. No dobrze, kochani, to jest sprawa uczuć i to jest pozytywna sprawa, bardzo pozytywna. Sprawa finansów. Sprawa finansów, co trzeba by było zmienić, by tutaj ten stan finansowy się poprawił. Ogólnie zobaczmy, tutaj jest duża pracowitość wasza, ale też są, moi drodzy, wydatki różne i w waszych finansach są możliwe, że tajemnice, możliwe, że wiele osób, powiem wam szczerze, będzie się edukować w sprawach finansowych. Wy będziecie chcieli prawdopodobnie coś dołączyć do swoich finansów. Możliwe, że jakieś szkolenie, edukacja w sprawach finansowych. Tu możecie mieć jakieś zaproszenie, list, dokument ym, związany z, czysto z waszą czy edukacją, czy to może być samo szkolenie. To nie musi być instytucja od razu, do której wy pójdziecie, tylko wy możecie zasięgać jakiejś wiedzy, szkolić się online w sprawach finansowych. Bo te myszy, moi drodzy, przynoszą w finansach nie tylko wydatki, to jest taki stres, niepokój. Czy tych finansów będzie wystarczająco na nasze potrzeby. Także w czerwcu jest szansa na to, że wy po prostu zaczniecie w końcu dostrzegać jakieś braki, ale też to spowoduje, że zaczniecie szukać czegoś głębiej, edukować się i będziecie mieć jakieś możliwości, bo też księgi czy księga w Lenormand mówią o rozwiązaniu jakiejś tajemnicy. Tu, moi kochani, coś się wyjaśni w waszych finansach. No, myślę, że wiele osób postanowi jakieś działanie, podejmiecie kroki. No dobrze, ale jeszcze się wyjaśni, bo mamy tutaj inwestycje za moment. Dobrze, to była czwarta kubka, moi drodzy. Teraz przechodzimy do spraw pracy. W pracy, moi kochani, są tutaj duże zmiany. W pracy musimy uważać na różne argumenty, konflikty. Rózgi mówią o tym, I możliwe, że trzeba będzie udać się, moi drodzy, na jakieś spotkanie. Tu jest pokazana duża kreatywność. Mamy szansę na zmianę. Możliwe, że gdzieś udamy się na jakąś imprezę, ale uważajmy na konflikty, bo te zmiany, które zajdą właśnie w waszym środowisku takim zawodowym, mogą przynieść jakiś konflikt, ale będzie też rozwiązanie tego konfliktu, bo pamiętajcie o tym, że tutaj trzeba będzie jakiegoś kompromisu. Pokazane jest towarzystwo, należy rozmawiać, wyjść gdzieś wspólnie, dogadać się, komunikacja. Ktoś możliwe, że będzie potrzebował wsparcia z waszego środowiska zawodowego. Także tutaj działajcie wspólnie i oczywiście myślę, że te zmiany będą korzystne mimo wszystko. I o teraz przechodzimy, moi drodzy, o tych zapowiedzianych inwestycjach. Inwestycje bardzo ważne w tym miesiącu, ponieważ przy finansach pokazały się możliwości. Na pewno musimy działać bardzo ostrożnie, bo możemy popełnić jakiś błąd w inwestycjach. Tutaj, kochani, jest niepokój. Na pewno działanie nie jest potrzebne nagłe, szybkie. Trzeba działać ostrożnie bardzo, jeśli będziecie planować jakieś inwestycje. Bo oczywiście tutaj może być jakaś pomyłka, może być błąd, może być jakaś intryga w tych inwestycjach. To wszystko może wydawać się piękne na papierze, tak? A jak przyjdzie do inwestowania, jak przyjdzie do transakcji, to może się okazać, że jest coś nieprawdziwego. Także tu bardzo ostrożnie, wszystko trzeba y, y, jakiejś większej wiedzy, dogłębnie się douczyć czegoś, dopytać, skonsultować się z kimś, nie działać pochopnie, nerwowo, bo można wpaść w jakąś pułapkę, w jakąś intrygę. Tutaj myślę, że jeśli będziecie działać roztropnie, to czeka na Was miła niespodzianka, czeka szczęście. Tu, moi kochani, też jest pokazany szczęśliwy los, jakieś zaproszenie w sprawach inwestowania. Możliwe, że będziecie mieli jakąś propozycję od kobiety.
I możliwe, że jest szansa na duże szczęście, ale tak jak mówię, jest ryzyko. Trzeba działać bardzo ostrożnie, nienerwowo, nieraptownie i wszystko y, tak przekalkulować, bo te inwestycje są możliwe, są możliwe z kobietą, ale działanie takie nienerwowe jest potrzebne. No dobrze, może Wam się to przyda, moi drodzy, taka wiadomość. Co w przyjaźniach? Na co możesz liczyć ze strony przyjaciół? Możliwe, że pojawi się przyjaciel, przyjaciółka w czerwcu. Zaproponuje Ci możliwą podróż wspólną, jakieś plany. Tu możesz mieć do wyboru przyjaciółkę, przyjaciela, są drogi pokazane, jest podróż, są plany, jest radość i duża nadzieja. Także w przyjaźni może być bardzo duży sukces i oczywiście możesz być bardzo popularną osobą w tym miesiącu. Mogą Cię rozchwytywać ludzie, także przyjaźnie naprawdę do wyboru będziecie mieć. Przynajmniej dwie osoby i to są nowe osoby. Także tu jest w przyjaźniach bardzo dobrze, bo możecie liczyć na przyjaciół. Uważać bardziej, po prostu tylko zastanowić się nad wyborem, bo możecie mieć dwie propozycje, na przykład jakiejś podróży w czerwcu, na jakieś weekendy na przykład, albo podróże dalsze. Tu trzeba będzie się zastanowić. Bardzo fajnie. Przyjaźnie będą. Wrogowie. Co będzie wrogiem? Czego się powinnaś strzec, obawiać? Co może Ci zagrażać? Tutaj, moi drodzy, to są osoby w postaci płci męskiej, bo jest mężczyzna pokazany i jest pokazany starszy mężczyzna. To może być rodzic, to mogą być ludzie starsi, potężni. Moi kochani, tutaj ja Wam powiem szczerze, wyszło to we wrogach. Może nie tyle tak bardzo się obawiać tych mężczyzn, co nie wyjawiać wszystkiego, bo tu jest pokazana, moi kochani, sprawa yy, też przeznaczenia, ale też yy, trzeba być yy, bardzo, bardzo roztropną czy roztropnym, nie wyjawiać wszystkiego, nie otwierać się, nie pokazywać komuś yy, według mnie całej y, swojej jakiejś tajemnicy. Bo tu, moi drodzy, ci mężczyźni też różnie mogą, to jeden starszy i to może być ktoś z rodziny i drugi mężczyzna, no w średnim wieku, tak powiedzmy. I to może być nawet też twój partner. Musisz wiedzieć, że trzeba w czerwcu zachować jakieś tajemnice i ty będziesz wiedziała, czy wiedział, głównie panie, że nie trzeba aż tak wszystkiego mówić. To może być na przykład partner i y, przyjaciel jakiś, albo to może być y, dziadek, wujek, teść, y, ktoś z rodziny i partner twój na przykład. Nie wyjawiać wszystkiego, y, zostawić coś dla siebie. No dobrze, tutaj ciekawie to wychodzi. Moi drodzy, dalej sukcesy w tym miesiącu. Co będzie sukcesem? Sukcesem na pewno będą, y, moi kochani, różne sprawy, które były jakieś trudne. Y, sukcesem będzie Twoja mądrość, tak? Y, wyjdziesz z jakiegoś zamieszania, y, z jakiejś niejasności, bo wydaje mi się, że mm, Twoje serce będzie się radować pomimo zamieszania. Ja bym tak powiedziała, że sukcesem będzie to, że Ty pomimo takiego zamieszania w tym życiu i takich różnych manipulacji okażesz swój rozsądek, swoją mądrość. Także to będzie Twoim sukcesem, że będziesz działać sercem, będziesz umiała albo umiał odróżnić zło, będziesz po prostu może mniej się przejmować jakimś zamieszaniem życiowym. Także tutaj Twoja inteligencja będzie na pewno potrzebna. Także super. Twoim sukcesem będzie wyjście z jakiejś też trudnej sytuacji, z jakiegoś zamieszania. Będzie Ci łatwiej po prostu. Rodzina. Na co zwrócić uwagę w rodzinie? Tutaj, moi kochani, w rodzinie no, jest bezpieczeństwo, ale też, mm, moi kochani, W rodzinie możliwe, że tutaj ktoś będzie wybierał się w jakąś podróż. I oczywiście wy będziecie, to nie musicie być wy, wy też możecie się wybierać oczywiście, ale to jest dla rodziny. Jakiś członek rodziny może wybrać się w podróż i też wy możecie, moi drodzy, no nie wiem, tęsknić za tym kimś, przejmować się. To może być na przykład starsza osoba, która jest nieprzygotowana do tej podróży, może po przebytej chorobie. I albo on, ten starszy członek rodziny, chce jechać, a wy będziecie czuć taki niepokój, tęsknotę, coś w tym rodzaju tutaj jest pokazanego. Czyli w rodzinie, moi kochani, też nie jest wskazana podróż na ten miesiąc. Zmiany przy podróży. Może ktoś jednak będzie miał wyruszyć w podróż. Też tak może być i zrezygnuje z powodów zdrowotnych. Także też może taka być opcja. No i dobrze, moi kochani, zdrowie, ewentualne zagrożenia w zdrowiu. No tu musicie uważać, moi drodzy, na jakieś problemy hormonalne, na sprawy kobiece, sprawy związane również z gardłem, z krtanią, z takimi narządami, bo może się przytrafić jakieś przeziębienie ogólnie. To nie będzie bardzo duża choroba, duży problem, ale jednak może coś być w zdrowiu. Oczywiście dalej, moi kochani, tutaj są problemy ze stresem, bo nie tyle będzie jakaś choroba, jakaś niemoc, co może się pokazać tutaj właśnie u Was, ujawnić stres, nerwowość, jakieś oczekiwanie i na raz problemy. Także no, trzeba będzie przemyśleć, kochani, yy, wszystkie jakieś problemy, nie stresować się, pomyśleć o sobie, jak oczyścić swój organizm. Yy, może gdzieś yy, odpocząć, tak, na łonie natury. Yy, tutaj, moi drodzy, nie ma takich strasznych zagrożeń zdrowotnych na szczęście. No ale dobrze, też uważajmy na nogi troszkę, może dużo chodzenia, może trochę stawy. Ogólnie nie ma dużo zagrożeń, ale no coś tam zawsze będzie dolegać.
Dobrze, pamiętajmy o tym, że teraz jest, moi kochani, podsumowanie i za chwilkę pamiętam o tych znakach zodiaku, jeszcze też zaangażowane w niektóre tutaj, moi drodzy, sfery życia, zaraz będę mówiła. I ogólne przesłanie takie na ten miesiąc czerwiec. Pokazane jest drzewo, pierścień, ryby. Ogólne przesłanie jest takie, że czekają Was pieniądze pomimo wszystkiego. Wy się tego nie spodziewacie. Możecie mieć, moi kochani, tutaj jakieś zaproszenie na ślub na przykład też w tym miesiącu. Również pokazuje się zdrowie, które drzewo jest symbolem zdrowia. Pomimo że tam ja mówiłam przed chwileczką o drobnych dolegliwościach, to będzie mimo wszystko poprawa, bo wasz organizm zaczyna się regenerować, ale powoli. To nie jest tak, że od razu. Także, moi drodzy, tu ogólne przesłanie jest naprawdę dobry miesiąc, bo ostrożnie należy postępować, tak, czy z finansami, czy w rodzinie z niektórymi sprawami, tak jak słyszeliście. Ale ogólnie jest miesiąc na poprawę zdrowia, finansów i jakaś niespodzianka w postaci prezentu albo zaproszenia na jakąś uroczystość. No i tutaj, kochani, jeszcze co Wam powiem o tych znakach, bo obiecałam z rodziny, moi drodzy, tak. Tutaj może być znak zodiaku koziorożec w rodzinie. Również może być, moi drodzy, każdy znak ognia, baran, lew, strzelec. I oczywiście tutaj jeszcze z rodziny to może być, moi kochani, znak zimowy, czyli tak, koziorożec, ale jeszcze koziorożec, strzelec i ryby. Także te trzy znaki też i oczywiście, kochani, tutaj jeszcze mm, zawodowo ja bym powiedziała mm, o pracy waszej. Jakie znaki zodiaku tutaj mogą być, a mianowicie mm, ktoś spod znaku wagi albo panny, Ktoś spod znaków z listopada, czyli strzelec też, skorpion, także takie znaki zodiaku. Moi kochani, no dobrze, ja będę pamiętała zawsze, żeby Wam mówić, jakiś symbol sobie tutaj postawię przy kolejnym czytaniu. Bardzo gorąco dziękuję, taka wyrocznia losu. Pozdrawiam, oczywiście na czerwiec, pozdrawiam, do kolejnych filmików. Wszystkiego dobrego Wam życzę w tym pięknym letnim miesiącu. Do usłyszenia.